Rozmowa dnia w Radiu Piekary.
Marcin Zasada, witam Państwa. Naszym gościem jest Mateusz Bochenek, poseł Platformy i Koalicji Obywatelskiej. Dzień dobry.
Dzień dobry, panie redaktorze, dzień dobry państwu.
Witamy w roku dwa tysiące dwudziestym drugim. Nie było łatwo, prawda? Jakieś noworoczne postanowienia?
Nie no, zawsze są noworoczne postanowienia. Te polityczne to pewnie kontynuacja kilku, kilku, e, kilku rzeczy z poprzedniego roku, których nie udało się e, zrealizować, ale i też kilka nowych.
Nie, skąd w ogóle nie rozmawiamy o polityce przecież.
No zobaczymy, co ten rok przyniesie, choć politycznie to mało optymistycznie w niego wchodzimy.
No właśnie, zaraz o, o tym również. Z takim noworocznym postanowieniem chyba w nowy rok wchodzi Donald Tusk, który obok obśmiewania rumieńca Zbigniewa Ziobry zapowiedział, uwaga, program Platformy Obywatelskiej. Jakieś szczegóły?
Tak, no przed nami konwencje programowe, które odbywać się będą cyklicznie w różnych częściach naszego kraju. Pierwsza z końcem stycznia dotycząca szeroko rozumianej odporności i wspólnie z ekspertami, ale także oddolnie będziemy konsultować ten program i przedstawiać konkretne wizje w różnych obszarach, co zrealizujemy, jak dojdziemy ponownie do władzy jako Koalicja Obywatelska.
Panie pośle, to, to jest jakaś odmiana, bo jeszcze niedawno w Platformie obowiązywała doktryna, że no, wiecie Państwo, no, nic nie robimy, żeby nie podpowiadać PiSowi.
Jeżeli chodzi o program wyborczy Platformy Obywatelskiej, to my go mieliśmy i nadal go mamy, tylko bo oczywiście on nie dociera skutecznie do obywateli i dzisiaj trzeba go tak przekształcić, tak zmienić, żeby zbudować pewną historię, która spodoba się naszym rodakom i, i to jest dzisiaj cel.
Dziś, a propos tworzenia tej historii, czy narracji, jak niektórzy mówią, dziś Platforma ma przedstawić projekt y, ustawy w sprawie rekompensat za podwyżki gazu. PiS wam to przegłosuje?
No, zobaczymy. No, dzisiaj dostrzegamy e, galopujące ceny związane z energią elektryczną, z gazem. E, słyszymy o e, nawet tysiąckrotnym przebiciu rachunków. E, I dzisiaj ta ustawa, którą PiS e, wprowadził, wymaga zmian, ażeby mieszkańcy wspólnoty, na przykład mieszkaniowej, e, sąsiedzi jedni nie płacili dwieście złotych, a inni tysiąca złotych za, e, za te same media. I dzisiaj to, to wymaga zmian, korekty i dla mnie oczywiste jest to, że PiS powinien to przegłosować, nie patrzeć, kto to zgłasza, tylko przyznać się do błędu i go naprawić. No to jest oczywista sprawa.
Ja czekam, proszę Państwa, na taką partię, która zaproponuje rekompensaty za życie w Polsce i dotrwanie do roku dwa tysiące, przetrwanie roku dwa tysiące dwudziestego pierwszego, tak zupełnie poważnie mówię.
Yy, Chociaż może nie brzmi to do, do końca poważnie.
Poważne jest to, panie redaktorze, że dzisiaj ludzie niestety, otrzymując rachunki za gaz, muszą się zastanawiać, czy może ogrzać mieszkanie, czy może jednak zakupić leki, bo do takich wyborów w wielu przypadkach dochodzi i z tym należy walczyć i to należy zmienić. I tutaj no nie chciałbym, żebyśmy do tego tematu podchodzili w kontekście politycznym. No po prostu wszyscy powinni dołożyć swoją cegiełkę, żeby ten stan rzeczy zmienić, bo, bo to jest no, zjawisko, które występować absolutnie nie powinno.
Jeszcze jedna krótka, e, krótko przed przerwą. Lex Czarnek. Dziś w Sosnowcu protest mm, przeciwko e, tej właśnie ustawie. O co chodzi?
No, w zasadzie protesty odbywają się w całej Polsce i odbywać się będą, żeby nie dopuścić do tego, aby kurator oświaty decydował o tym, czy takie, a nie inne zajęcia w szkole mogą się odbywać, żeby decydował za rodziców, za uczniów i za nauczycieli, żeby to kurator oświaty także decydował o odwoływaniu dyrektora szkoły, o powoływaniu i o tym wszystkim, co prowadzi do centralizacji naszej edukacji.
To na moment przerywam. Mateusz Bochenek, poseł Platformy Obywatelskiej, jest naszym gościem po raz pierwszy w dwa tysiące dwudziestym drugim roku. Za sekundę dogrywka w sieci.
Bardzo dziękuję i wszystkiego dobrego dla wszystkich radiosłuchaczy.
Dziękuję bardzo. Do usłyszenia, do zobaczenia.
Już teraz, na żywo, dogrywka w sieci. Tylko na radiopiekary kropka p l.
Marcin Zasada, witam ponownie. Mateusz Bochenek, poseł Platformy Koalicji Obywatelskiej, jest z nami po raz pierwszy w dwa tysiące dwudziestym drugim roku. Wszystkiego dobrego naturalnie dla pana, dla państwa. Yy, po raz drugi dzień dobry przy okazji.
Dzień dobry i przyłączam się do najlepszych życzeń. Oby ten rok sprawił, że uśmiech na naszych twarzach będzie się jak najczęściej pojawiał i, i życzę tego Państwu z głębi serca.
I nie tylko taki ironiczny jak w dwa tysiące dwudziestym pierwszym naturalnie. E, Rozmawiamy o nowelizacji prawa oświatowego, zwanej popularnie, jak to w Polsce ostatnio tradycja nakazuje, Lex Czarnek. Wie pan, że minister Czarnek złagodził już dużą część tej e, przepisów tej e, ustawy.
Panie redaktorze, ta ustawa w ogóle nie powinna ujrzeć światła dziennego i w ogóle nie powinna być procedowana. I mam nadzieję, że w pierwszym czytaniu na jutrzejszym posiedzeniu Komisji Edukacji i Komisji Obrony Narodowej zostanie odrzucona, jak to miało miejsce poprzednio. Ona absolutnie nie nadaje się do procedowania, bo dzisiaj edukacja, oświata wymaga reformy, ale nie tego kierunku, który obiera minister Czarnek i rząd Prawa i Sprawiedliwości.
Mówi pan, y, wszechwładza kuratoriów.
Tak jest.
Natomiast y, na przykład kuratoria nie będą miały ostatecznie decydującego wpływu na obsadę dyrektorów yy, obsadę stanowisk dyrektorów szkół. Na przykład.
O tym się przekonamy, jak ostatecznie będzie wyglądał kształt tej ustawy. Dzisiaj kuratoria oświaty mają trzy głosy w procedurze konkursowej.
Miały mieć pięć, niezależnie od tego, ilu członków będzie na komisji.
Tak jest, tak jest. To, to w ogóle był paradoks, bo dla przykładu dwóch przedstawicieli kuratorium e, mogło wziąć udział w, w głosowaniu. E, jeżeli mieliby różne zdanie, to ciekawe, jak te pięć głosów byłyby liczone wówczas, ale to już...
No, ale tego, ale t- taki przepis zgodnie z zapowiedziami ministra Czarnka ostatecznie został z tej ustawy wykreślony.
E, tak jest, tak jest.
Natomiast co z odwoływaniem dyrektorów też, bo tego do końca y, sami dyrektorzy, nie wiem, czy, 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 czy to rozumieją.
No, dzisiaj tak naprawdę może dojść do sytuacji, że kurator pod de facto byle pretekstem będzie mógł odwołać dyrektora szkoły.
Co to jest przekroczył uprawnienia? Bo będzie mógł, będzie dyrektor mógł, będzie yy, mógł, będzie mógł być odwołany, yy, jeżeli przekroczył uprawnienia. No i jeżeli samorząd nawet nie wypełni tego wniosku, który, który, o który, który zgłosi kurator, to etat dyrektora i tak wygaśnie.
Tak jest.
Czyli co to oznacza w praktyce?
Znaczy, ja jeszcze dodam do tego, bez możliwości odwołania się, tak?
Mhm.
To będzie ostateczna decyzja po stronie kuratora oświaty i wtedy powierzenie pozostanie po stronie kuratora oświaty i wybierze sobie dyrektora, jakiego będzie chciał, poza formułą konkursową. Jeżeli pan mówi o e, tych e, uprawnieniach i tak dalej, no to należy przypomnieć, że obok Lex Czarnek mam jeszcze Lex Wójcik, e, czyli aspekty dotyczące prawa karnego e, i za niedopełnienie obowiązków i tym podobne aspekty e, nauczyciel czy dyrektor szkoły może trafić do więzienia e, nawet na kilka lat, bo dzisiaj do prawa oświatowego rządzący chcą wprowadzić między innymi przepisy zawarte już w prawie karnym jako no, kolejny element opresji wobec nauczycieli, żeby wiedzieli, jak się nie podporządkują, no to będą później mogli ponosić także konsekwencje karne i trafić do więzienia.
Proszę państwa. Wiceminister Piątkowski twierdzi, że samorządy z zadowoleniem przyjęły propozycje zmian w Lex Czarnek.
To, że pan minister Piątkowski tak twierdzi, to nie, to nie oznacza, że tak jest, bo <laughs> nie słyszałem.
Znaczy protesty w miastach świadczą o czym innym, natomiast tutaj jest bardzo delikatna, ciekawa, ciekawa jakaś rozgrywka się toczy, bo jest kwestia na przykład podniesienia pensum, tak?
Tak, podniesienia pensum, podniesienia jednocześnie wynagrodzeń nauczycieli, ale tak naprawdę nie, nie sprawi to, że nauczyciele będą zarabiali więcej, bo wzrośnie liczba godzin, które będą pracowali.
Tak, ale teraz samorządy płacą za te nadgodziny, prawda? I ministerstwo chce, żeby zmieściły się one w zwiększonym pensum. Co to oznacza, oznacza dla samorządów?
Dzisiaj, dzisiaj subwencja oświatowa, która trafia do samorządów, nie wystarcza nawet na wynagrodzenia, już nie wspomnieć o jakichkolwiek inwestycjach i działaniach poza tym.
To jest inna sprawa.
Dlatego też proponowaliśmy i podtrzymujemy e, tą propozycję, żeby zmienić sposób wypłacania e, subwencji, zamienić ją chociażby na dotację celową. Środki znaczone, konkretnie przeznaczone na wynagrodzenia, a wtedy samorządy mogłyby się zająć na przykład remontami czy pracami związanymi z obiektami, no ale rząd tego robić nie chce.
Wie pan, że żaden rząd na, co, na coś takiego się... Na, na, z, z tak, aż taką brawurą się, jeżeli chodzi o mm, rozliczanie i planowanie kosztów funkcjonowania oświaty, oświaty nie zdecydował.
Ale łaski nie robią. Łaski nie robią. <laughs> To jest obowiązek, żeby wspólnie z samorządami realizować zadania z zakresu oświaty.
E,
No łaski rząd nie robi.
wie pan, że, że tylko rzecz w tym, że podniesione pensum tak naprawdę dla samorządów oznacza oszczędności.
<laughs> Panie redaktorze, przy tym ciągłym dojeniu samorządów trudno mówić o jakichkolwiek oszczędnościach.
W tej konkretnej sytuacji, ale na czym polega ta rozgrywka? Czy możliwa jest transakcja wiązana właśnie z samorządami? Jakaś forma złagodzenia Lex Czarnek, na przykład w zamian za, za te kwestie czysto oszczędnościowe, związane na przykład ze zwiększeniem pensum.
Samorządy jednoznacznie powiedziały, że nie ma mowy na to, żeby poprzeć Lex Czarnek. Wszystkie korporacje samorządowe, przynajmniej te znaczące, jednoznacznie się w tej kwestii wypowiedziały. Poszczególne samorządy także. Ostatnio nawet słyszałem wypowiedź pana Wójcika, reprezentującego Związek Miast Polskich, i powiedział, że nie ma mowy o transakcjach wiązanych, także związanych z pensum. Także absolutnie bym to wykluczał. Nie chcemy wracać do przeszłości, nie chcemy, żeby edukacja, oświata była centralnie planowana, tylko chcemy jednak kierować się ku przyszłości i szkoły otwierać, dawać możliwość rozwoju i na pewno nie ma mowy na tego typu transakcje ze strony samorządów.
Panie pośle, a ten dzisiejszy protest w Sosnowcu przeciwko Lex Czarnek, to czyj konkretnie jest właściwie?
Dzisiaj wystąpią, z tego co wiem, samorządowcy. Ja również będę w nim brał udział, także związki zawodowe, między innymi Związek Nauczycielstwa Polskiego jako ten wiodący i inne związki zawodowe, także uczniowie.
Nie no, Solidarność tam również, Solidarność przestrzega przed zwolnieniami w, w, w szkołach. czterdzieści cztery tysiące nauczycieli mogłoby stracić pracę, zdaniem Solidarności to tak, wie pan, jedna mm, dwunasta chyba całego składu nauczycielskiego w Polsce.
Z jednej strony zwolnienia, z drugiej strony o dobrowolne odchodzenie z zawodu nauczycieli, bo też tą tendencję obserwujemy, a kiedy zostanie wprowadzone przepisy kodeksu karnego, cenzura możliwości prowadzenia zajęć otwartych w ramach programów nauczania, które tworzą nauczyciele, może powodować, że za chwilę będzie ogromny kryzys, bo nie będzie miał kto wychowywać, uczyć młodego pokolenia.
Wie pan, że dzisiejsze, tę, tę dzisiejszą, czy plan, harmonogram tych dzisiejszych wystąpień, konferencji prasowych w sprawie Lex Czarnek, to prezydent Chęciński reklamuje z logo Tak dla Polski.
Nie widzę w tym nic złego, przyznaję, nawet jeśli...
A, okej. A co pan sądzi o, o tej inicjatywie? inicjatywie? Pan kibicuje? Ruch samorządowy Tak dla Polski to jest właśnie takie stowarzyszenie, które prezydenci, samorządowcy z całej Polski powołali parę tygodni temu w Poznaniu.
Czy cieszę się na pewno z tego, że nie mamy już do czynienia z tym rozproszeniem, rozdrobnieniem różnych organizacji samorządowych, bo, bo sam się gubiłem w tych nazwach, kto gdzie jest i, i, i często sami członkowie mieli problem z, z tymi nazwami. Dzisiaj postanowili się zjednoczyć w grupie Siła i, i zresztą podzielam w pełni poglądy, które, czy cele, które przed sobą stawiają, także jak najbardziej popieram działania samorządowców, którzy chcą doprowadzić do sytuacji, w której będą poważnie, normalnie traktowani przez władzę.
Jakie, a jakie ta, ta inicjatywa wywołuje reakcje w samej Platformie Obywatelskiej?
Jeżeli, wy, jeżeli wywoływałaby negatywne, to byłoby źle.
Na razie to chyba jest taka konsternacja wciąż trwająca jeszcze.
Sam spotkałem się, przyznaję się, że partner po stronie samorządowej, który deklaruje chęć współpracy i współdziałania także w, w czasie wyborów parlamentarnych, który mówi, że nie chce tworzyć osobnego ugrupowania politycznego, a chce wspierać opozycję, to jest wartością dodaną. Znaczy, nie widzę...
Prezydent Sosnowca jest członkiem Platformy, prezydent Poznania, prezydent Warszawy, którzy są we władzach, prezydent Rybnika jest członkiem Platformy, na przykład, który też jest, jest chyba już członkiem ruchu samorządowego.
Tak jest. Tak. Tak jest.
Jak to rozumieć w takim razie?
E, to jest
Biorąc pod uwagę, wsłuchując się również w głosy samorządowców, którzy mówią o mm, może nie tyle o partii, chociaż takie głosy też były, e, pojawiały się, kiedy tworzyło się e, to stowarzyszenie.
Mhm.
Jak rozumieć głosy o takiej politycznej aktywności typu Sejmik, Senat, może Sejm w jakimś stopniu?
Ja bym bardzo chciał, żeby więcej samorządowców znalazło się w, w parlamencie, ludzi doświadczonych, którzy rozumieją problemy samorządu i mam nadzieję, że w kolejnych wyborach samorządowcy zdecydują się w większej liczbie wystartować w wyborach parlamentarnych i, i nie czuję tu zagrożenia.
Ale skoro znani, samorząd, znani <laughs> samorządowcy z całej Polski yy, i to z Platformy Obywatelskiej również, zakładają stowarzyszenie, które ma, ma takie, no tak, ale ma takie ambicje, to znaczy, że e, pańska partia nie do końca reprezentowała ich interesy.
Jednoczyć samorządowców. Ma jednoczyć samorządowców. Nie, nie, absolutnie tak nie jest. Nie wszyscy chcą należeć do partii politycznej i pan wymienił kilku przedstawicieli mojego ugrupowania politycznego, ale wielu, ale wielu spośród kilkuset, kilkuset członków tego ruchu nie należy do żadnego ugrupowania politycznego i nie chce się do niego zapisywać.
Ja, we władzach jest z pięciu przynajmniej członków Platformy.
Dlatego dzisiaj taki ruch, który ich jednoczy, jest wartością dodaną, bo ich głos będzie mocniej słyszalny. A to, że członkowie Platformy Obywatelskiej, którzy są samorządowcami, pozostają członkami Platformy i angażują się w działania wspólne z samorządowcami, no nie widzę tutaj ani nic złego, ani konfliktu interesu.
No, zobaczymy, co będzie, jeżeli powstaną konkurencyjne listy do na przykład do Senatu albo, albo kto wie, może nawet, przepraszam, do Sejmiku, a może nawet do Senatu. To pytanie, kiedy będzie, przyjdzie taki moment, że Platforma będzie wyrzucać tych prezydentów zaangażowanych w tak dla Polski.
Nie, no znaczy nie, nie, nie. Myślę, że, że absolutnie do tego nie dojdzie. Nie szukajmy w, we własnym gronie wrogów.
Nie no skąd? No w ogóle to nie jest tak, że prezydenci, że prezydenci jak, jak, jak prezydent Sosnowca, to, to nieprawda, że tam drogi się rozchodzą z Platformą od jakiegoś czasu.
Gdzieś mamy go, mamy go zupełnie po innej stronie. Cele mamy jedne. Jeżeli chodzi o, o, o prezydenta Chęcińskiego, ja zawsze uważałem, że jest znaczącą postacią w Platformie Obywatelskiej i nią powinien pozostać. Szkoda, że nie wygrał wyborów w regionie śląskim i bardzo nad tym ubolewam i to mówiłem od początku, wspierałem go ze wszystkich sił, ze wszystkich sił, żeby wygrał te wybory, co nie oznacza, że się obraził na Platformę Obywatelską, bo nadal jest członkiem Platformy i, i działamy wspólnie w ramach organizacji politycznej, a w ruchu samorządowym funkcjonuje już od kilku dobrych lat, a przed kilkoma tygodniami nastąpiło to zjednoczenie i, i nadal jest w ramach tej, tej organizacji.
No tak, czyli pan się zgadza z tym, co mówię. To jest twierdząca odpowiedź na moje pytanie. No tak, i po raz pierwszy przez, o, z ust samorządowców padły konkretne deklaracje również polityczne. Sejmik, Senat, być może Sejm.
Ale nie samodzielnie, tylko wspólnie z partiami opozycyjnymi, ale takie deklaracje dzisiaj padają.
To się jeszcze, to się, to się jeszcze okaże. To się jeszcze okaże, jak będziecie w ogóle wspólnie w stanie, jako, jako Platforma między innymi. Czy to jest, yy, czy to, o czym rozmawiamy teraz, to jest kolejny dowód na to, że yy, w tym roku już jednak będą wybory parlamentarne?
To faktycznie jest wróżenie z fusów, bo trudno jest dzisiaj przewidzieć, co doprowadzi do przyspieszonych wyborów parlamentarnych.
Może to jest trudno przewidzieć, ale ja wam podam jeden fakt. Prawo i Sprawiedliwość kupuje billboardy na maj. Takie informacje yy, w ubiegłym tygodniu jeszcze krążyły w mediach. Skoro billboardy na maj, no to wie pan, to, to, to jakby pan nie wiedział, to tak wygląda na wybory w czerwcu.
Nie wiem, czy PiS nie powinien w ogóle długookresowo podpisać umowy na wynajem billboardów, bo oni ciągle tylko przeklejają tutaj Polski Ład, tutaj niskie ceny paliwa, niskie ceny energii elektrycznej, no pasmo sukcesu, które prezentują na billboardach i ulotkach z funduszy publicznych, także tego widzimy pełno wokół.
Tuska, Donalda Tuska wybory, plotki o wyborach nie cieszą. A pana?
Panie redaktorze, czym prędzej odbędą się wybory, tym lepiej, bo te patologie, które wychodzą każdego dnia, te związane z Pegasusem, z łamaniem dyscypliny finansów publicznych, z omijaniem prawa, z łamaniem prawa, no już są...
To zatrzymajmy się na sekundę a propos nowych informacji dotyczących właśnie systemu Pegasus i rzekomej inwigilacji e, między innymi polityków opozycji, prokuratora Ewy Wrzosek również, znaczy polityka opozycji, mówimy o Krzysztofie Brejzie.
Tak. Tak jest.
E, co, co, jaki będzie dalszy ciąg tej sprawy?
No, tak naprawdę w, powinna zająć się tym prokuratura. Jak wiemy, na wniosek pani, pani prokurator Wrzosek, dokładnie tak.
Prokurator, prokuratura już odmówiła wszczęcia, tak.
Kolejnym działaniem, które my będziemy próbowali podjąć, jest powołanie komisji śledczej w Sejmie, czyli żeby posłowie otrzymali uprawnienia de facto prokuratorskie do działań w ramach tej komisji. Równolegle powstanie komisja, no niestety bez tych uprawnień w Senacie, która będzie się zajmowała tą sprawą.
Komisja śledcza, pamięta pan którąkolwiek, która coś yy, faktycznie wyjaśniła?
No, pamiętamy Rywina komisję, to jedną z, z pierwszych.
Oj, wie pan co, to, to nie wiem, czy pan jeszcze na świecie był wtedy, czy ja byłem na świecie.
Niemniej jednak, <laughs> niemniej jednak panie, panie redaktorze, musimy poczekać jeszcze chwilę i zobaczymy, czy uda się zdobyć wymaganą większość. Widzimy, że równolegle działania podejmuje Najwyższa Izba Kontroli. Marian Banaś zapowiedział kontrolę w tym zakresie.
Nic nowego.
Przy czym już pewne fakty zostały ujawnione dotyczące samego zakupu Pegasusa w informacji Najwyższej Izby Kontroli. Jeżeli dzisiaj nie uda się doprowadzić do odpowiedzialności osób, które dokonują tych nielegalnych, niezwykle skandalicznych rzeczy, to na pewno w perspektywie miesięcy, najdalej lat, pociągnięci zostaną do odpowiedzialności. To nie jest tak, że, że coś umiera, zanika i, i te osoby będą bezkarne. Czy
Panie pośle, a wybory, teraz jeszcze wracając do przedterminowych wyborów. Ciekawa myśl znowu z ust Donalda Tuska. Pytano o wybory przedterminowe. Mówi tak, nie wystarczy wygrać. Najbawi- najbardziej obawiałbym się pyrrusowego zwycięstwa, że jest minimalna większość, ale na przykład nie do końca dogadana, skłócona, rywalizująca ze sobą, yy, przy tym jeszcze z pisowskim prezydentem, silnym obozem Kaczyńskiego. No, yy, abstrahując od, od takich didaskaliów, to niezła diagnoza zjednoczonej opozycji.
No, faktem jest to, że dzisiaj w parlamencie, po stronie opozycyjnej zasiadają różne ugrupowania, które chcą sprawować władzę. No, tak to już jest w, w polityce i w tej chwili trzeba znaleźć porozumienie, przynajmniej w, w kilku obszarach, żeby móc wspólnie później rządzić. I, i też sam Donald Tusk mówi, że to jego głównie rola w tym, żeby tą opozycję zjednoczyć.
No tak, a kiedy to Donald Tusk, już nie pamiętam, ile to miesięcy już w fotelu, na stolcu przewodniczącego w Platformie siedzi?
Ale Donald Tusk podkreśla, że jest w dobrym kontakcie cały czas i relacjach i z Kosiniakiem, Kosiniakiem Kamyszem, i z Hołownią, z ruchami społecznymi.
Z kim? Z Lewicą? Ostatnio? A, z Kosiniakiem, być może. Tylko z Czarzastym trochę słabiej chyba.
No, z Czarzastym pewnie i,
Podszczypuje Lewicę ostatnio bardzo często. Na, na, na jaki to ma?
znaczy stwierdza fakty dotyczące przeszłości.
No tak, meblując <laughs> w przeszłości. Jak to? Teraźniejszości. Mebluje im, mebluje Lewicy yy, kierownictwo. Yy, to wie pan, gdyby, gdyby tak na przykład Czarzasty mówił, kto powinien rządzić w Platformie, to wie pan, jakie byłoby oburzenie.
Czy sami członkowie Lewicy, czego przykładem było odejście pięciu parlamentarzystów z klubu parlamentarnego, no widać nie są zadowoleni z tego układu w parlamencie i, i tego, jak zarządzana jest partia, klub parlamentarny, ale nie chcę się też zajmować innymi
No właśnie, że to jest wasza sprawa. Jeżeli Tusk, Tusk się obawia pyrrusowego zwycięstwa, to też, proszę państwa, dosyć ciekawe, bo yy, przypomnę tylko, że w sondażach na czele wciąż PiS.
środowiskami politycznymi.
Wy solidny, solidny dystans nadal macie do pokonania.
Jasne, w granicach trzydziestu kilku procent dzisiaj ma PiS, natomiast opozycja, jeżeli udałoby się nas zjednoczyć, no to faktycznie, faktycznie, faktycznie tak jest, że jesteśmy w stanie, w stanie zdecydowanie wygrać i sprawować tą władzę.
<laughs> Jeśli, to jest wielkie jeśli, biorąc pod uwagę wcześniejsze...
Czy to, to jest, panie redaktorze, naturalna diagnoza postawiona przez Donalda Tuska, że dzisiaj potrzebne nam jest zjednoczenie i dogadanie pewnych kwestii. No, nie, jeżeli byliby...
Panie pośle, to na koniec, na koniec w, w ramach postanowienia noworocznego, jak pan sobie wyobraża te, bo tak jak Na przykład senator Frankiewicz mówił ostatnio, dwa bloki na przykład.
Tak.
Idealnie byłoby, gdyby opozycja w takich dwóch blokach wystartowała, to jak? Rozumiem, że wy z Lewicą nie. To Lewica, Lewica to byłby ten jeden blok. I wy z kim właściwie w tym drugim?
<laughs> Panie redaktorze, no ja nie prowadzę tych rozmów.
Ale nie, ja pytam, odwołuję się do pańskiej wyobraźni.
Kierownictwo kil...
Jak pan sobie jest w stanie to wyobrazić?
Jestem sobie w stanie wyobrazić Koalicję Obywatelską z ruchem Hołowni i na przykład z, z Polskim Stronnictwem Ludowym. Naturalna koalicja, która mogłaby zostać zawiązana przy wsparciu, przy wsparciu samorządowców.
Pod szyldem jakim? Pod szyldem Platformy, czy jakimś wspólnym ko- koalicyjnym?
Nie wiem, nie wiem, trudno, trudno jest mi to dzisiaj e, oceniać. Czas pokaże. Mam nadzieję, że e, jak najszerszą koalicję uda nam się zawiązać, e, czego dowodem, że takie działania są właściwe, chociażby jest Senat, gdzie udało się taką koalicję szeroką zawiązać i udało nam się wygrać. Dlatego potrzebne są te rozmowy, a to, że my się czasami nie zgadzamy i spieramy na opozycji, to rzecz normalna, ale te cele wspólne są silniejsze od tych różnic.
Mateusz Bochenek, poseł Platformy Koalicji Obywatelskiej, był dziś z nami po raz pierwszy w roku dwa tysiące dwudziestym drugim. Jeszcze raz wszystkiego dobrego, lepszego roku niż ten, który za nami, a za rozmowę dziękujemy.
Bardzo dziękuję, również wszystkim Państwu życzę wspaniałego dwa tysiące dwudziestego drugiego roku.
Do usłyszenia i do zobaczenia.
Do usłyszenia.